Kacie sprawy to tytuł wernisażu Bartłomieja Belniaka, jaki odbył się w Bibliotece Miejskiej w Bieczu. Wydarzenie rozpoczął koncert kwartetu Eslavo Quartet, po którym dyrektor biblioteki Elżbieta Knapik przybliżyła postać autora prac. Bartłomiej Belniak to wybitny rysownik i grafik, absolwent Szkoły Reklamy w Katowicach oraz Wydziału Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego imienia Jana Długosza. Uczestnik wielu prestiżowych wystaw i konkursów w Polsce i na świecie. Piątkowy wernisaż cieszył się dużą frekwencją, a wystawione prace przedstawiały kacie sprawy w szerokim zakresie satyryki.
Bartek, dzisiaj kolejny twój wernisaż, powiedziałbym, że dość ekscentryczny. Postanowiłeś zająć się katem, i to katem bieckim.
Tak, tak, to jest wystawa y, tematyczna, typowo o kacie i o jego y, no, przeróżnych y, perypetiach, bym powiedział, y, można, można to nazwać życiowych, no nie wiem czy życiowych, ale egzystencjalnych. Y, są to rysunki typowo tematyczne, właśnie y, związane z katem, z, y, ponieważ w Bieczu mamy y, no, klimat katowski, dlatego postanowiłem zrobić tutaj y, pierwszą, pierwszą premierową wystawę.
Ale mówisz o, o klimat współczesny katowski, że, że się katują, czy tak historycznie?
Właśnie, no, katowanie w ogóle, strefa, strefa, że tak powiem, kata gdzieś się tam cały czas przewija mimochodem, nawet jak czasami mówimy językiem potocznym, to, to czasem coś wtrącimy z tego języka katowskiego. Ale tutaj właściwie bardziej e, miałem na myśli związki historyczne, które, które Biecz e, cały czas gdzieś tam sobie trochę odgrzewa i próbuje, próbuje o tym wspominać. No tutaj jest troszeczkę, troszeczkę takie bardziej frywolne spojrzenie, bardziej satyryczne, na luzie. Natomiast no, temat jest na pewno <laughs> dla, szczególnie dla tych na pieńku niezbyt satyryczny, więc no, są tutaj różne podejścia do tematu. Czasem mówi kat, czasem mówi ktoś na pieńku, także tutaj mają...
Ja widzę, że dla ciebie chyba też nie jest zbyt, zbyt optymistyczne, bo nawet kat wyrysował ci tutaj ślad na szyi, gdzie będzie cię ścinał.
No ja jestem, że tak powiem, wytypowany do egzekucji, no bo zacząłem sobie tutaj pokpiwać z tego poważnego urzędu i kat się zorientował. No nie wiem, może się uda z tego jakoś wy, wy, wywinąć, ale tutaj muszę się dogadywać bardzo poważnie, bo to jest instytucja poważna i no, trzeba będzie negocjować.
Tak poważnie przeskrobałeś, czy tak za byle co tutaj burmistrz ścina?
To jest obraza majestatu, ja nie wiem, to są na pewno na to paragrafy. Nie wiem, może będzie na przykład łagodniejsze cięcie, no zobaczymy.
Dobrze, a powiedz coś o wystawie.
Jak długo przygotowywałeś tą wystawę?
Pomysł na wystawę zrodził się dosyć dawno temu, sam pomysł. Wstępne szkice, jakieś przymiarki zaczęły się w okolicach dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy zaczęły powstawać jakieś pierwsze takie, no już fizyczne wersje rysunków, jakieś na brudno rzeczy i tak dalej. No i to się tak układało, układało. Natomiast taka typowa już wersja na czysto, taka fizyczna, którą teraz widzimy na wystawie, no zaczęła się rodzić właściwie w tym roku. Także te rysunki, które powstały, są świeże, które są tutaj prezentowane, są premierowe. Ja właściwie nigdzie ich nie pokazywałem, także mamy tutaj absolutną premierę w Bieczu.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.